Spotykamy się dzisiaj na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym na konferencji Business University Management po to, żeby porozmawiać o tym, jak wychodzi nam współpraca między, między przedsiębiorcami a naukowcami.
Konferencja, taki rodzaj eksperymentu społecznego. Pierwszy raz robimy konferencję w charakterystycznej dla procesu bolońskiego triadzie z udziałem biznesu, administracji lokalnej i środowiska uniwersyteckiego, które my reprezentujemy.
Wybraliśmy takie, takie osoby tutaj ze Szczecina, które będą w stanie nam opowiedzieć o tym, o praktycznych aspektach takiej współpracy, jak to im wyszło, jakie mieli trudności i jaki jest końcowy efekt, albo być może jeszcze są w trakcie, to w takim razie jak to wygląda na ten, na dany moment. No i mamy znakomitych gości tutaj zza granicy, z Berlina, z Brandenburgii, którzy, z którymi też będziemy wymieniać się wiedzą o tym, jak ten rynek pracy wygląda w Niemczech, jakie są możliwości kooperacji pomiędzy firmami informatycznymi ze Szczecina a firmami niemieckimi.
Na pewno ten pomysł w jakimś stopniu wynika z jednej ze strategii, na które stawia miasto, na które pan prezydent Krzystek jasno mówi, że branża I T, branża wysokich technologii może być szansą dla dynamiczniejszego rozwoju gospodarczego miasta.